Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie na kanale GraNaKompa. Ja jestem pabellus, to jest kolejny odcinek SimRail. No i proszę Państwa, tak przy okazji naszego live'a, który odbył się trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, pytaliście, czy będą tylko dyżury, czy też będzie jazda pociągami. No to będzie jazda pociągami, o tu mamy jakieś siedemnaście minut. Myślę, że mm, na taki odcineczek, no to świat i ludzie, zobaczmy, yy, przejmiemy bota, znaczy pociąg od bota, no i, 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 i zobaczymy, jak to nam tutaj yy, pójdzie. Natomiast yy, no, live okazał się mieć problemy techniczne, zerwało całkowicie połączenie, O B S nie wytrzymał. No i niestety, ale takie chocki klocki się czasami potrafią zdarzyć, aczkolwiek już dawno mi się nie zdarzały. No ale dobra, jesteśmy na trasie, słuchajcie. Mamy, mamy tutaj Sosnowiec niebawem, chyba minąłem znak R P jeden, ale to już trudno. Mamy przejechać przez Będzin, zatrzymać się w Sosnowcu, no właśnie. No dobra, to ciśniemy. sto dziesięć na godzinę. Jak na razie to jest limit. A my ciśniemy. Słuchajcie, dla ułatwienia, tak żebyśmy mogli sobie spokojnie porozmawiać, mam czuwak wyłączony. Natomiast myślę, że nie stanowi to większego problemu. Mijamy Będzin Ksawera, więc okej. I trzy kilometry do samego Będzina. No, troszkę widzę, że tu ścina. No i dobra, z racji faktu, że tego czuwaczka nie ma, no to postarajmy się zwracać jednak uwagę na, na znaki. Byłoby dobrze. sto dziesięć na godzinę, myślę, że można tam podkręcić trochę, dodać do pieca. Aczkolwiek znowu dla odmiany z, z drugiej strony to nie wiem, czy to jest opłacalne, bo za chwilę może nam jakieś ograniczenie wpaść i będziemy w ciemnej wiadomo czym. O, mamy tutaj pociąg, jakaś mijanka. Pytaliście się, czy tylko wam lagują pociągi, no to proszę bardzo, u mnie jest dokładnie tak samo.
No i jadymy. No, yy, co było, proszę Państwa, powodem awarii? Bo tam na live'ie wystąpił e, pewien problem e, po temacie, że tak powiem, dupnych buziaczków, nie? <laughs> Ci, którzy byli na live'ie, to wiedzą, o co chodzi. Natomiast rzecz jest tego typu, że tutaj O B S zaczął szaleć. I zaczął szaleć na tyle, że na początku były lagi dosyć mocne i to tylko i wyłącznie spowodowane O B S-em, a później ten się przywiesił i zerwał transmisję. I zerwał transmisję w taki sposób, że nie szło jej wznowić zupełnie po, po, po zamknięciu jakby tutaj przez O B S-a, ponieważ nie było możliwości wybrania przycisku, żeby tę transmisję wznowić. No i tutaj powiem szczerze, wielkie moje rozczarowanie, ponieważ pierwszy raz coś takiego się zdarzyło. Oczywiście były kiedyś problemy również właśnie z O B S-em, natomiast nie było do tego stopnia, żeby on nie pozwolił wręcz mm, wznowienia transmisji, żeby ponownie to odpalić. No i tutaj właśnie z tego tytułu musieliśmy się wcześniej pożegnać. No ale cóż, problemy techniczne się zdarzają. No my tymczasem mamy, proszę Państwa, trzysta metrów do ograniczenia i aj, chyba y, moi pasażerowie zęby zgubią. Coś tak czuję. No ale nie możemy sobie pozwolić na to, żeby wjechać na pełnej. Prawie do zera go wyhamowałem, ale zdążyliśmy tutaj przed tym sygnałem zastępczym. I mamy tutaj, proszę Państwa, ograniczenie do czterdziestu kilometrów na godzinę, więc trzeba się zastosować. Co by za bardzo nie gubić e, punktów. jedenaście minut opóźnienia, ale te jedenaście minut opóźnienia nie są podyktowane tym, że my żeśmy to zrobili, tylko no to, to już tak, <laughs> że tak powiem, w spadku otrzymaliśmy. Także takie chocki klocki. O, i deszczyk zaczął padać, słuchajcie. <clears throat> Deszczyk zaczął padać, a to oznacza, że możemy sobie włączyć wycieraczki. Proszę uprzejmie.
No i dobrze. Eee, trzy kilometry trzysta metrów do, do celu, do Sosnowca. I później widzę, że przez Sosnowiec, jak przejedziemy, to, to w Katowicach Zawodziu nie zatrzymujemy się. No może i lepiej. Ostatnio tam kontrolowaliśmy, nie? <laughs> Na live'ie właśnie. No dobra. Rozpędzamy się, rozpędzamy. Bardzo ładnie. A, i skoncentrowany tutaj na tym, żeby mi nie wyskoczył nadmiarowy, to, to przegapiłem. Znowu przegapiłem miejsce, żeby dać sygnał R P jeden. No, trudno. Tu trzeba zwracać uwagę na wszystko, a jeszcze na to, czy się nagrywa i dodatkowo skoncentrować się na tym, co się gada. No to powiem szczerze, ciężko. Eee, czternaście sto dwadzieścia siedem to jesteśmy my. Sosnowiec Główny, hubert kropka foto, wjazd i wyjazd podany. Dobra. Przyjąłem. No i dobrze. Można cisnąć. Dwa kilometry do celu. Za bardzo go nie gonię, bo to już nie ma sensu, żeby się nie wiadomo jak rozpędzać. Myślę, że tutaj mimo jakby tego opóźnienia, które i tak już występuje, to możemy, możemy sobie w ten sposób na lajcie pojechać. Nie będzie z tym problemu. No chyba że kolega w Sosnowcu Głównym będzie miał coś pilniejszego do puszczenia, tak? Jakiś pociąg, który planowo będzie jechał, załóżmy, albo skład o wyższym priorytecie, jak Pendolino. No to wtedy jeszcze nas pewnie opóźnią, ale jak na razie jadymy. Deszczyk nam się rozpadał elegancko. Niecałe półtora kilometra do zatrzymania, pięćdziesiąt na godzinę. Chyba będę już go skręcał powoli.
I się po prostu dotoczymy. No ale strasznie, kurczę, tnie. Powiem wam szczerze, że po tej aktualizacji, która miała miejsce y, jakiś czas temu, y, to sporo jest rzeczy takich do poprawy. Między innymi, jeżeli próbuję coś zmienić w ustawieniach y, i kliknę zastosuj, to to tak jakby to nie wchodziło w życie. Tylko później... No i czekajcie, bo coś mi tu... E, tylko później się pyta, czy chcę zrezygnować z tych ustawień. No to, to trochę dziwne to jest. No ale cóż. No i dodatkowo jeszcze tak jak mamy tutaj, proszę Państwa, no jak widać, no to e, większe ścinki. Nie było takich ścinek wcześniej. Ja już zjechałem z ustawień graficznych takich, jakie miałem, do, do niższych. E, chmury to w ogóle już włączyłem niskie. Więc no powiem szczerze, że aktualizacja, która tam coś poprawiła, to inne rzeczy popsuła. I, i to takie tam właśnie choczki, kloczki są. A my tymczasem wjeżdżamy do Sosnowca Głównego. Nie zabawimy tutaj długo, bo i tak jesteśmy opóźnieni. I tak na dobrą sprawę, to ja tutaj jeszcze szanownym twórcom zasugerowałbym jedną rzecz. Hmm, albo danie możliwości zrezygnowania właśnie z tego, że możemy już się zatrzymać, e, albo całkowite, e, albo danie, no, czy danie możliwości, żeby z tego zrezygnować, albo całkowite pozbycie się tego. Aczkolwiek całkowite pozbycie się tego może być błędem, dlatego że ludzie, którzy dopiero co zaczynają, to jednak ta podpowiedź jest dosyć istotna. Ale ludzie, którzy już są jakby obyci z tytułem, niekoniecznie z tytułem, ze składami, z tym jak się pociągiem jeździ i tak dalej, to o właśnie, i coś takiego też się dzieje. To powiem państwu, państwu szczerze, że no, jest to dosyć niefajne w momencie, kiedy dla przykładu mamy sytuację taką, że jesteśmy już całym składem w peronach, a jeszcze nam nie zalicza, powiedzmy, tego, tego zatrzymania, ponieważ w złym miejscu się zatrzymaliśmy, nie dociągnęliśmy tam do tego momentu, do którego gra chce, żebyśmy dociągnęli. No to jest takie moje odczucie.
I wydaje mi się, że to można byłoby zmienić. Dać przynajmniej możliwość taką, żeby, żeby można było sobie to wyłączyć. No i żeby pociąg zaliczał przede wszystkim. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o, o to, co mówiłem, ustawienia, wejdźmy sobie. No i powiedzmy, chciałbym tutaj, nie wiem, w dźwięku coś pozmieniać, tak? Chciałbym głośność efektów, powiedzmy, zmniejszyć na pięćdziesiąt, zastosuj, tutaj nic nie, się nie dzieje, prawda? Natomiast yy, daję powrót i wyskakuje coś takiego. No. Także też żebyście to ogarnęli. Natomiast my sobie może teraz... O, a zróbmy taki miks, słuchajcie. Było trochę jazdy, wywaliło nas. To teraz wejdźmy może na jakąś kontrolkę. Zobaczmy, co jest dostępnego. Mm, mamy zawiercie, powiedzmy. Mamy też Będzin. Może być i Będzin, czemu nie? I sobie jeszcze trochę pokontrolujemy. Może być taki miksik, trochę jazdy, trochę dyżurowania. O, takiego odcinka jeszcze, jeszcze nie było, drodzy Państwo. No, ale mamy noc, więc tutaj musimy wziąć to pod uwagę, że mamy noc. I co my tutaj mamy? Mamy czternaście sto trzydzieści dziewięć, słuchajcie, już na wstępie. Już na wstępie coś mamy, po drugiej stronie jeszcze nic nie mamy. czternaście sto trzydzieści dziewięć to jest, to jest pociąg, kurde, czternaście sto trzydzieści dziewięć, gdzie ty jesteś? O dwudziestej trzeciej, o kuźwa, on jest strasznie opóźniony. Z Dąbrowy Górniczej w kierunku Sosnowca Głównego, relacji Warszawa-Bohumin. No to powiem szczerze, co tam się takiego wydarzyło? czternaście sto trzydzieści dziewięć? Hmm. Dziwne. Natomiast tutaj, w drugą stronę, w kierunku Dąbrowy Górniczej zmierza czterdzieści sześćset dziewięćdziesiąt cztery. No i dobrze, niech sobie zmierza. I to wszystko są boty. czternaście sto trzydzieści dziewięć. Niby sto dziesięć na godzinę grzeje. Przelot ma podany. Hmm. No, no i dobra, wjechał. I on leci w kierunku Sosnowca Głównego. Za chwilę go powinniśmy tutaj zobaczyć. Natomiast Sosnowiec już moglibyśmy poinformować, że taki pociąg do niego zmierza. Strasznie opóźniony, ale, ale jest. Widać go tam. No i właśnie, te pociągi lagujące to też jest, proszę Państwa, nowość, bo tak nie lagowało.
Więc nie wiem, drodzy twórcy, co tam się stało, ale jest gorzej niż było. O, tyle mogę powiedzieć. No, miejmy nadzieję, że, że to poprawicie, ze względu na fakt, iż, bo ponieważ tak być nie może. No i to wywalanie z serwerów, no jest to, jest to frustrujące. No jeżeli ktoś prowadzi live'a, powiedzmy, no to jest to frustrujące. Zobaczcie, co tu się dzieje. Widzicie, co tu się dzieje. Ciekawy jestem, czy jeżeli wyjdę, załóżmy, to czy będziemy mieli dokładnie tę samą sytuację, czy ten pociąg już płynniej będzie jeździł. Mam nadzieję, że mnie nic nie trzepnie. No nie. Jak widać, patrzcie. Jest istna masakra, nie? Posuwa się na raty, że tak powiem. No. Katowice, prosim o co? O gdzie? Aha, bo ja, gdzie ja jestem? Na czeskim serwerze. <laughs> Ale zobaczcie, jaki ping. A przecież... No nie wiem w sumie, gdzie ci ludzie... Gdzie ci ludzie siedzą. No też w Czechach. No to przecież to nie jest serwer, który jest... Jeżeli to jest serwer w Czechach rzeczywiście, no to on nie jest zbyt daleko od nas, tak? A tu widać, że po czesku jadą. No fu, jadą, piszą. Skoro po czesku piszą, no to są w Czechach. A jeżeli serwer też jest w Czechach, to skąd taki ping? To nawet yy, powiem tak. W Pradze są umieszczone serwery do co po niektórych yy, gier. Sam miałem serwer w Czechach, yy, w Pradze konkretnie. I plus do tego miałem serwer we Frankfurcie. To nie było takich problemów, nie? <laughs> Także coś tu jest nie halo, ewidentnie. No dobra. dwadzieścia trzy po północy. Będziemy mieli towarowy dwadzieścia cztery, dwadzieścia dwa, czterdzieści pięć, o ile on planowo przyjedzie. Natomiast nie widać go tutaj nigdzie. W związku z powyższym pewnie jest opóźniony. Natomiast tutaj kolega już pojechał, kolega Bot, czternaście sto trzydzieści dziewięć do Sosnowca. Ale fajnie, że Czesi się fajnie bawią tutaj na tym, na, na naszych kolejach. No tak jak powiedziałem, No SimRail jest taką perełką, można powiedzieć, jeżeli chodzi o, o Playwaya. No i miejmy nadzieję, że nie zostanie porzucony, że będzie rozwijany ten, ten, ten tytuł, bo gra ma potencjał, naprawdę gra ma olbrzymi potencjał i, i warto jest to ciągnąć, warto jest to rozwijać, warto jest to dopracowywać, no i warto słuchać swoich użytkowników, tak, swoich graczy, bo to jest w sumie tytuł dla nas, nie? I wszystko będzie dobrze. I, i wtedy ten tytuł to, to może i przebije pozostałe tytuły tego typu. No ale tamte tytuły są darmowe, tak? Więc no tutaj trzeba też wziąć pod uwagę to, że na korzyść tam prze, przemawia społeczność przede wszystkim, że tworzą coś z pasji, no i nie żądają za to pieniędzy. Natomiast tutaj za tę pracę, jaka została wykonana do tej pory, jeżeli chodzi o SimRaila, to jak najbardziej te pieniądze można płacić, nie ma problemu, tylko żeby była ta gra rozwijana i żeby można było się nią cieszyć latami, a nie przez kilkadziesiąt godzin. No dobra. czternaście czterdzieści pięć, dwadzieścia osiem po północy. Yy, to jest Pendolino z kierunku Dąbrowa Górnicza, Sosnowiec Główny, relacji Warszawa-Gliwice. Nie wiem, jak tutaj yy, to będzie zrealizowane, ale powiem szczerze, że tu wszystko jest poopóźniane. No nie ma pociągu, który by nie był. <laughs> Żebym ja jeszcze tylko rozumiał, co oni tutaj piszą, no to widzim, to no to chyba widzę, nie? Albo widzimy. Coś ostatni blokuje bot jakiś. <laughs> Ach, oj. No dobra, czterdzieści sto czterdzieści pięć odjechał z Dąbrowy Górniczej. Wow. czterdzieści sto czterdzieści pięć. Ja go tu wpiszę. czterdzieści sto czterdzieści pięć.
No rewelacja. <laughs> Ale on się u nas zatrzymuje, słuchajcie, także poczekamy sobie na niego. On się zatrzymuje przy peronie pierwszym, tor pierwszy. Ma postój handlowy, dwudziesta trzecia dziewiętnaście miał u nas być i dwudziesta trzecia dziewiętnaście miał od nas wybyć, ale no niestety. Stało się jak się stało. No i dobrze. Tutaj jeszcze ten pociąg nie przejechał. dziewięćdziesiąt na godzinę grzeje, natomiast my tutaj mamy czterdzieści sto czterdzieści pięć. No i w takim wypadku możemy go puścić tutaj, niech się zatrzyma, potem damy mu przebieg dalej. No i bardzo dobrze. No okej, coś tam się pomału y, dzieje, coś tam się pomału rozładowuje. Y, miejmy nadzieję, że, że jeszcze kolejne te pociągi przyjadą. No tutaj ten towarowy, który powinien być, no niestety, niestety go nie ma. Ale słuchajcie, mnie się rozkład jazdy <laughs> skończył. A nie, jest dobrze, już się wystraszyłem, że, że to już koniec będzie atrakcji na Tonight. Ale jeszcze trochę jest, no niemniej jednak, yy, no tutaj ten Pendolino, który powinien przyjechać, no nie przyjeżdża. No i reszta jakby tych pociągów, no też jest opóźniona. No dobrze. czterdzieści sto czterdzieści pięć nadciąga. I czterdzieści sto czterdzieści pięć to jest bot. A jeżeli chodzi, moi drodzy, o polskie serwery, bo wy byście chcieli, żebym na polskich serwerach jeździł, ja jeżdżę na polskich serwerach i, i kontroluję również, tylko czasami jest, wiecie, tak, że ja bym chciał konkretnie na jakiejś stacji mm, podyżurować, yy, ze względu na przygotowanie odcinka z konkretnej właśnie tej yy, dyżurki, a nie innej. Yy, no i tu już zaczyna być problem, dlatego że yy, wchodząc na polskie serwery zdarza się bardzo często tak, że te dyżurki są po prostu zajęte. No i wówczas muszę kombinować z innymi serwerami i, i, i szukać wtedy tak, żeby zrealizować dla was materiał, no bo obiecałem, że z każdej stacji ten, ten dyżur będzie pełniony i będzie z tego nagrany materiał. Powiem szczerze, że już się pogubiłem, co nagrałem, a czego jeszcze nie nagrałem, więc Biorąc pod uwagę to, w jaki sposób te odcinki zostały przygotowane, to sam sobie pluję w brodę i przyznaję się do, sam przed sobą do błędu organizacyjnego, bo można było to zrobić lepiej z jednej strony, a jak to, co to znaczy lepiej? To znaczy nagranie dyżuru na stacjach po kolei, stacja za stacją, z listy, nie? Tutaj tych, tych stacji na serwerze. Ale z drugiej strony, no to nie był do końca błąd, dlatego że musimy pamiętać o tym, że ja też się uczyłem, tak? Więc musiałem te stacje sobie potestować i najpierw wziąłem te prostsze, później wziąłem te y, troszkę trudniejsze, potem jeszcze trudniejsze, no i w rezultacie skończyłem w Zawierciu y, na rzekomo najtrudniejszej stacji, która dla mnie była łatwiejsza niż Sosnowiec. Dla mnie. Mnie Sosnowiec więcej problemów stwa- przysporzył, stwarzał niż Zawiercie. Także myślę, że tutaj chyba chodzi o, o to, jak dany człowiek zrozumie y, rozlokowanie tego wszystkiego, co jest na pulpicie kostkowym i jak jest w stanie sobie zorganizować to wszystko w myślach, nie? W głowie. Tutaj jest w miarę prosto, tak? Tutaj jest wręcz bym powiedział banalnie, tak? Oczywiście powtarzam kolejny raz, ja z koleją nie mam nic wspólnego, więc to, co tutaj robię, to czego się nauczyłem, no to dla mnie jest to proste, tak? Podejrzewam, że gdyby dać mi jakieś typowe zadanie takie, że muszę coś konkretnego zrobić, czego tutaj jeszcze nie robiłem, to bym się zgubił totalnie. Na przykład tu tego nie kapuję kompletnie. Przycisk kasowania sygnalizacji rozprucia. Co to jest rozprucie? Gdzie się kto rozpruł? <laughs> To możecie mi Państwo w komentarzach wyjaśnić. Cóż to takiego jest przycisk kasowania sygnalizacji rozprucia? Czym jest to rozprucie? O co w tym wszystkim chodzi i jak się z tego korzysta? Aczkolwiek podejrzewam, że tutaj z tego nie korzystamy, tak? Chyba że korzystamy, a ja o czymś nie wiem. No i tak to wygląda, słuchajcie, kontrolowanie tutaj, dyżurowanie. Myślę, że będziemy powoli kończyć ten materiał. No było troszeczkę dyżurki, było troszeczkę jazdy, w jednym i w drugim przypadku nie wypał, można powiedzieć, bo w pierwszym no to nas wywaliło, a w drugim no to widzicie jak jest. Wszystko opóźnione.
No i można powiedzieć, że tylko tyle, że się nagadałem, a tak to pod kątem puszczania pociągów nuda. Ale może następnym razem będzie lepiej. Ja Państwu bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie mimo wszystko tego materiału. Zostawcie lajki, zostawcie suby. Sekcja komentarzy oczywiście jak zawsze należy do Was. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.